Jak widzicie, etap siłowni jest taki. Betoniarka, rury, łopaty. Ale jest też sprzęt tego typu, a, a także żyrafa tego typu. A co będziemy tym robić? No będziemy tym robić gładzić. Gładzić ściany. Tynki gipsowe będziemy tym gładzić, aby były bardzo ładne i gładkie. A wszystko po to, aby, aby przygotować ściany pod malowanie. A tutaj bałagan, wszędzie bałagan. Teraz się biorę tą ścianę, tą ścianę, tą ścianę już przepolerowałem, jeszcze została mi ta, ale zanim to będę robił, to powynoszę tutaj cały syf stąd, żeby się zrobiła ta podłoga wolna. Tutaj mam prawie odkurzacz, przełożę końcówkę, pozamiatam sobie wszystko i, i, i się tutaj prawie wolno zrobi, pusto zrobi i będę sobie mógł to lepiej wszystko rozplanować. Bo ścianę mniej więcej już wiem jak, tylko właśnie największy dylemat mam nad sufitem. Czy zostawić taki goły beton, czy może go malować. Bo tutaj będą ledy podwieszane. No i właśnie tutaj jest kwestia tego sufitu, czy go malować, czy nie malować. Na razie chyba go zostawię, zawsze mogę później amalować, bądź założyć go tymi płytami dźwiękochłonnymi, bo tutaj chyba też trzeba będzie to zastosować, bo jest pogłos, jest echo, echo, jak sami słyszycie. Teraz robimy tutaj podwieszany sufit z ledów. Tam majster sobie wkłada yy, kołki, bo będziemy go tam właśnie na takich kołeczkach tutaj żyłką podwieszali, więc można powiedzieć, że ledy będą w powietrzu sobie lewitować. Tutaj na każdym z ledów takie czarne mamy wzięte. Myślę, że będą bardzo ładnie się prezentowały. Podwójna dziurka. Kminiliśmy dosyć długo, jak to zrobić, żeby było dobrze. No ale tak, żeby żyłka trzymała, bo jeszcze była opcja, żeby to zrobić na... Gdzie jest kurwa żyłka? Podwójnie ją zapleciemy i nie ma szans, żeby ją tutaj ruszyło. Więc na razie taki etap, pusty, goły sufit. Bawimy się. I zaraz aktualizacja. Holender. Z tą dziurą, z tym betonem, z tymi pustakami. Nie ma lipy. Ile jeszcze? Jeszcze z tyle. <laughs> No ale tą dziurę musimy właśnie zrobić tam po to, aby wszystkimi kablami z ledów wjechać w tamtą stronę. No i tutaj się zrobi taką skrzyneczkę ze wszystkimi zasilaczami. Wisi, wisi pierwszy, <laughs> pierwszy profil dopiero na żyłce tutaj podwieszony, ale to jest jebanina. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie stało, czy prosto, czy nie prosto, bo to taka prowizorka, można powiedzieć.
No nic, zobaczymy. Na razie <laughs> myśleliśmy, że w jeden dzień się wyrobimy, a z tego co widzę, to za trzy dni trzeba będzie na to poświęcić. Mała przerwa. Taki obiadek, proszę spójrzcie, ziemniaczki, tak, tutaj do światła będzie lepiej. Ziemniaczki, kotlecik, jakieś te, kurczę, co to masz? Co to jest? Jakieś te takie krążki ziemniaczane, czy tam cebulowe. Tutaj takie, trzeba to regulować. No jest z tym roboty. A teraz chwilę na odżywienie się. Dzień drugi, kolejny montaż, lutowanie przewodów, to już wisi, a teraz będą wisiały tam już te gotowe panele, e, profile poprzeczne. Więc teraz tutaj montaż, zaczynamy od pierwszego dwumetrowego, no i za chwilę metróweczka, półmetróweczka i tak będzie ubywało, tam już jest polutowane, więc coraz bliżej uruchomienia tych ledzików, uruchomienia tego sprzętu. Myślę, że do tej pory, zanim to będziemy uruchamiali, zdąży się już trochę ściemnić, więc efekt będzie na pewno wow. Więc jeszcze mamy tutaj zima, śnieżek i widoczek. I z takim właśnie widoczkiem będą tu napierdzielane ostre treningi. To już niedługo. Uff, no tego jeszcze nie było. Pierwszy raz od piętnastu <laughs> czy szesnastu, może nawet osiemnastu lat na nartach, orczyk, taki wyciąg. Tutaj sobie śmigam, jest prawie w przerwie od pracy, bo później znowu wracamy do zajęć. Bardzo fajna rozrywka, kurde, spodobało mi się. Tego mi właśnie brakowało. Czegoś takiego, takiej adrenalinki. Mm. Będę tutaj bywał częściej. To oczywiście bufecik musi być, można powiedzieć szwedzki stół. Znaczy szwedzki stół był przed chwilą, bo jeszcze był jeden serek, były nawet kabanosy, więc jest tutaj naprawdę pracowicie, jak i smakowicie. I na deser jeszcze batonik, bo dieta osiemdziesiąt dwadzieścia, więc zdrowe jedzenie, ale jest też miejsce na coś mniej zdrowego, na produkty bardziej przetworzone. I dzisiaj wybór pada na Kinder Bueno.
Bardziej będzie widać, jak gąbki dasz.
Taka godzina, ale etap już jest taki w profile powklejane ledy, co prawda nie po wszystkie, ale po części. Tutaj całe zasilanie. Koniec za dzisiaj. Tu już pilot w dłoni do sterowania tym całym sprzętem. Ostatnie tam poprawki, wkręcanie wszystkiego. Sterownik tutaj zwisa luźno, a tam już są zasilacze. A tutaj już jest, można powiedzieć, no prawie że wszystko. Czyń, czyń tutaj honory. O. Dobra, dobra. Coś tam się widzę zaświeciło na niebiesko. Ty, kurwa, świecą, wyłączać światło. Rany boskie, to już świeci. To co, na trzy?
Czekaj.
Kurwa, nie to. A to to już tak świeci? Ja myślałem, że nie wyłączyłeś tego i jest ciemno. Tak nie.
Tak, no przykleiłem.
Ja pierniczę. Patrzcie, jaka bajera. Ty, kozak, co? No.
Mleczko założyć.
Taki efekcik. Tak to wygląda. Do tego jeszcze dojdą tutaj lampy. No. Fajnie to wygląda. W kamerze to wiadomo wygląda trochę inaczej, bo to razi w oczy. O, jest, jest widno, jest naprawdę widno. Teraz ładne paseczki przyciemni na próbę. Fajnie to wygląda. Wszystko tam mamy z... Aha, teraz przyciemniłeś te, a te zostały. Bajera. Tutaj mamy z pilocika wszystko elegancko sterowane na dotyk. Proszę bardzo, chiński wymysł, ale bardzo fajnie działa. No. Jeszcze jak te tutaj się wepnie sekcyjki, ale będzie kurwa to wyglądało.
Patrz, tam sobie wyłączasz.
No takie coś jeszcze tutaj, a trzeba uczcić lekko. Takie jedzonko tutaj, proszę spójrzcie. No i jak widzicie, w takie dnie jak dzisiaj, no można sobie na to pozwolić. Niedziela, niedziela, więc w okrojonym dzisiaj składzie wziąłem i przykręciłem teraz te dwumetróweczki tutaj, aby móc zamontować R G B L E D-a. Dyndający, również oczywiście C O B. No i tutaj z nim będzie dwa metry, dwa metry i metr piąty będzie tutaj, więc później będzie tutaj taka duża maszyna. No i będę sobie mógł wyłączyć tę sekcję tutaj, włączyć tylko te i od tyłu oświetlić kolorem na przykład czerwonym, niebieskim, zielonym i będzie to genialnie wyglądało. I ostatnie tutaj szlify, te sekcje już tutaj wszystkie się świecą. Tak byś powiedział, kurde, ale to fajnie w kamerze <laughs> wygląda, jak sobie sufit nagrywasz. Tutaj zmontowany jeden R G B, drugi przyklejony, zmontowany i trzeci się tam montuje. No i za chwilę będzie wszystko podłączane i testowane. Ale to zajebiście zielony, leciutki, czerwony, biały, pomarańczowy, czerwony. Wow, ale kurwa konkret. Tak. Zrób tam jakąś dyskotekę. <laughs> No, z tym był dobry pomysł. Takie, no fajnie, fajnie. Wow. Przekozacko to wygląda. Czas przygruntować.
Już się jakiś kolor pojawił.
No, już coś jest.
Super.
I tutaj mamy takiego wariata, bo wiadomo, jest zima, więc dogrzewamy, dwanaście stopni ustawione, więc idealnie, żeby sobie wszystko wyschło. Warstwy gruntu tutaj już są nałożone. No i co? Czekamy te dwie godzinki, trzy, zobaczymy, jak to wyschnie. I lecimy. Czarny mat. No i co? Pierwszy krok. Mieszamy. Gruncik wyschnął całkiem fajnie, równomiernie. Więc no, to jest to, czego się nie mogę doczekać najbardziej. Tego koloru, jak będzie wyglądał. Ale na razie trzeba dobrze wymieszać. Kurczę, cóż za ekscytacja. Mamy pierwsze, pierwsze pociągnięcie z bliska. Usmarujemy wałek, tak że normalnie już się nie będzie do niczego nadawał. Lecimy. O,
Wow. To chyba jedna warstwa wystarczy.
Co zobaczymy, kurwa, jak to wyschnie. Kurwa, bo mokry wałek. Mokry wałek. Kurde. Cholera jasna. Czy nie wycisłem go dobrze? Czekaj, wycisnę go dobrze. A wycisnę, kurwa, zapomniałem go wycisnąć, bo myłem go wcześniej. Ale mam nadzieję, że uda się z tego wyjść. Jak to się mówi, obronną ręką. Dobra, teraz. Cholera. No już się. Już się to zamaskuje, spokojnie. Ale wyjebisty kolor. Co?
Zajebiste. Smoła.
Ten czarny kolor taki średnio wdzięczny do malowania, bo wszystko widać, wszystko zostaje od razu. Ale właściwie to się tym za bardzo nie przejmuję. Robimy teraz pierwszą warstwę, więc to nie musi być igiełka, bo i tak zakładam, że będziemy robić dwie warstwy, no więc drugą już się wszystko idealnie przykryje. Ale jestem zadowolony, bo mimo wszystko, jak na pierwszą warstwę, to tak naprawdę to ta farbka bardzo fajnie kryje. Jeszcze tutaj popraweczki małe. To jeszcze popraweczki takie, gdzie widzę. I tak wygląda pierwsza warstwa, jeszcze mokra, więc nierówna. Mam nadzieję, że będzie równa. Mam jeszcze chwilę czasu, więc mieszam szarą, która wyląduje na tej ścianie. Farba, która była na czarnej ścianie, to Beckersik, a teraz mamy Nobiles Zima Wietrzna, wietrzna zima, taki ciemny szary. Gdybym taki uzyskał na ścianie, to byłbym bardzo zadowolony. Druga strona, druga ściana zrobiona nobilesem. Bardzo fajnie się nakłada, bardzo fajnie się rozkłada, ale ewidentnie widać, o, też widzicie, że będzie tutaj potrzebna druga warstwa. Na kamerze tego nie widać, ale powiem wam, że te kolory to tutaj wyglądają naprawdę zajebiście. Więc no co, mam nadzieję wystarczy. Jutro niedziela, ale taką robótkę no przecież można zrobić. Lecimy z drugą warstwą. Wyschło, wyschło, czarny. Kurde, nie malowałbym na drugi raz, gdyby nie to, że z wałka tutaj woda poleciała. Szary jest ok, nie kryje aż tak mocno jak czarny. No i tutaj druga warstwa. Druga warstwa tutaj leci, tu już widać. O, tu już widać. Więc no na razie to wygląda jak wygląda. W jednych miejscach wiadomo, że szybciej ciągnie, w drugich trochę wolniej. Więc mam nadzieję, że jak wyschnie, to będzie pięknie i równiutko. A teraz Sprite z cukrem, bo bez cukru nie było, ale no zaszaleć można. No i ładnie. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Tak jest, tak jest. Pomocnikiem do malowania gruncik tutaj i gruncik tutaj. Dwie warstwy szczelimy, tak żeby już można było całość uzupełnić kolorem, a ten szary tym czarnym zarąbiście współgrają. No więc teraz tydzień w tygodniu środa, więc taka szybka robótka. Póki jeszcze czasu trochę jest, więc wykorzystujemy go na malowanie. Mieszamy, mieszamy. Farba przed malowaniem musi być rzeczywiście dobrze wymieszana, aby kolor był jednolity i aby się dobrze malowało. Mam nowy wałek, więc będę testował. Zobaczymy, jak będzie wyglądało. No fajne, fajne takie robótki, trzeba przyznać, bardzo przyjemne, satysfakcjonujące. Proces tworzenia, proces tworzenia czegoś, można powiedzieć, od zera jest bardzo satysfakcjonujący. Jak tutaj wleci ta czarna podłoga, wysprząta się ten bałagan. Szafeczka już się robi, zresztą mówiłem już. To będzie naprawdę mega interesujące. Okej, zrobiło się już cieplutko, szesnaście stopni maszyna, ma wyłączone środki. szesnaście stopni maszyna dzielnie nadmuchała, farby przy okazji zagrzała. No i lecimy, mobilesik, ta jest szara, no to ta przeciwna również będzie szara.
Kurde, z czarną mam problem, bo czarna mi nie doszła, a w mrówce ani w domu, tutaj takim sklepiku, który mamy wioskę obok, jej nie było, czarny mat, więc zamówiłem sobie na Allegro, tak jak tą poprzednią, i tutaj będzie czarna, ale na razie skupię się na tej szarej. Pytacie, dlaczego tutaj już nie maluję, a będę malował tutaj? Ano z tego względu, że tutaj od góry do dołu będzie piękne lustro, a przed nim będą stojaki razem z hantlami. No, ta farba, powiem wam tak, w porównaniu z Beckersem, który na filmie wygląda mega słabo, o teraz, teraz lepiej, teraz wygląda tak, prawie wygląda na żywo. W porównaniu z Beckersem ta farba kryje zajebiście słabo, więc tutaj dwie warstwy na nią, no to jest, no minimum, minimum dwie warstwy, nie? Znaczy wałeczek, no bo tutaj trzeba... No dobra, spoko jest. No bo tutaj trzeba, wiecie, takie drobiazgi dorobić. No i tutaj równiutko. Tutaj nie kleję nawet taśmy na tą ścianę, nie przejmuję się tym, bo na to i tak będzie pakowana czarna farba, ona bez problemu to wszystko szare zamaskuje.